W całym kraju działa kilkadziesiąt przedszkoli noszących imię Misia Uszatka. 14 z nich działa w nieformalnym stowarzyszeniu jego imienia. Tradycją tego elitarnego klubu jest to, że raz w roku jego członkowie spotykają się na wspólnej konferencji. Gospodarzem siódmej edycji było Legionowskie Przedszkole Miejskie Integracyjne nr 5.
Ten klub Misia Uszatka, klub przedszkoli Misia Uszatka, to był troszeczkę nasz pomysł. 7 lat temu miałyśmy taki pomysł, żeby zaprosić przedszkola z całej Polski. Znalazłyśmy oczywiście poprzez internet adresy i wysłałyśmy zaproszenia. Zgłosiło się 14 przedszkoli. No i tak to się zaczęło. U nas było pierwsze spotkanie, było bardzo miło. Zawiązały się przyjaźnie i trwa to.
Specyfiką corocznych konferencji jest różnorodna tematyka poruszanych na nich tematów. Ponieważ Legionowskie Przedszkole imienia Misia Uszatka jest placówką integracyjną, konferencja była poświęcona właśnie temu zagadnieniu. Oprócz członków klubu wzięli w niej udział również dyrektorzy pozostałych legionowskich przedszkoli.
Ponieważ jesteśmy placówką integracyjną, udzielamy wsparcia dzieciom o specjalnych potrzebach edukacyjnych, dzieciom zdolnym, dzieciom z orzeczeniami, z opiniami. W tym roku właśnie taki był temat naszej konferencji.
A dotyczyła ona pomocy psychologiczno-pedagogicznej z naciskiem na wymianę doświadczeń pomiędzy przedszkolami.
My jako przedszkole integracyjne byliśmy zawsze taką jedną z pierwszych placówek w Legionowie, ale też myślę, że w naszym kraju, po to, żeby pokazać ludziom, że należy wspierać rozwój dziecka. Dziecko, nawet to najbardziej zaburzone, może uzyskać w pełni swojego rozwoju i swoich możliwości przy dobrej współpracy z rodzicami dziecka, ale również z ogromną pracą specjalistów.
A skoro już mowa o współpracy, to przedszkola z klubu Misia Uszatka działają razem nie tylko przy okazji corocznych konferencji. Placówki ze sobą korespondują, wspólnie organizują uroczystości i prowadzą wymianę przedszkolaków.
Jest to bardzo fajna rzecz i dzieci w każdym przedszkolu wiedzą, że takie przedszkola są. Jest mapa, na której zaznaczamy też nowych członków i także, że dzieci wiedzą, że coś takiego istnieje. Jest to bardzo fajne. I mnie udało się zorganizować wycieczkę do Warszawy, do przedszkola Misia Uszatka. Właśnie i dzieci z Warszawy były w Krakowie.
Jest Światowy Dzień Pluszowego Misia, ponieważ miś Uszatek to też <laughs> miś pluszowy, to postanowiliśmy na ostatnim zjeździe, że zorganizujemy takie święto Misia Uszatka i właśnie jednego dnia we wszystkich przedszkolach imienia Misia Uszatka odbywają się uroczystości urodziny Misia Uszatka.
Opracowujemy scenariusze i później tymi scenariuszami wymieniamy się ze wszystkimi przedszkolami.
Scenariusz siódmego zjazdu klubowiczów wyglądał natomiast następująco. Konferencja, warsztaty w grupach oraz prezentacje projektów realizowanych przez poszczególne placówki. Jak to zwykle w przedszkolach bywa, nie mogło też zabraknąć prezentacji dorobku przedszkolaków. Zaprezentowali się m.in. mali karatecy i tancerze.